Hejka kochani, mamy kolejny test. Dzisiaj będziemy testować skoncentrowany uniwersalny środek Czystość i Blask. Jest on przeznaczony do mycia podłóg i do ścian. Można myć oczywiście podłogi w pokojach dziecięcych, można myć podłogi nawet jeżeli się ma w domu zwierzątka. Płynu nie trzeba spłukiwać. Ja Wam pokażę dzisiaj test pod miskami moich psów. Mam bardzo ciężką podłogę do mycia, ponieważ jest to gumoleum. Ma takie rowki i naprawdę bardzo ciężko jest je umyć. Zobaczcie sobie na dole, pokażemy Wam, jaka podłoga jest brudna pod miskami. Ja sobie w tym momencie przygotuję już gąbeczkę. Zobaczcie, jakie rowki tutaj na przykład, jak po prostu brud wchodzi w rowki. No i zaczynamy myć. Ja w tym momencie tego płynu nie rozcieńczę. Oczywiście płyn się rozcieńcza do mycia paneli, do mycia podłóg, a że mam takie mocno zabrudzone, nie będę w tym momencie rozcieńczać tego płynu. Nalewam. No i zaczynamy myć. No niestety, ja mam bardzo ciężką podłogę tutaj w kuchni. Wiadomo, że w kuchni podłoga się często brudzi, bo i gotujemy, i smażymy, i tutaj akurat jak Państwu pokazywałam, mam pieski i jest bardzo ciężko tą podłogę umyć. Zobaczcie, ja tak mało tego płynu wlałam. Trochę latam tą kamerą. Jeszcze troszeczkę płynu nalejemy. Wiadomo, że środki nasze są środkami skoncentrowanymi. Warto je rozcieńczać. No mówię, ja na przykład się nauczyłam, że jak mam bardzo brudne podłogi, czy ogólnie coś mam bardzo brudnego, w tym momencie po prostu nie rozcieńczam tego środka i jest bardziej, widać bardziej efekty. Zobaczcie, to było to miejsce. Wiadomo, zostało jeszcze troszeczkę, ale już oczywiście widać rezultaty. Jeszcze chwilę pomyjemy. Niemały wyczyn jest tą podłogę umyć.
Zobaczcie. To jest efekt umytej podłogi. Prawda, że widać różnicę? Tak samo środek rozcieńczamy, myjemy sobie ściany, możemy umyć. Zobaczcie, jak umyliśmy podłogę, ale żeby Wam udowodnić, że to nie jest tylko to, pokażemy Wam tutaj, o, zobaczcie, w tym miejscu będziemy myć po raz kolejny. Wlewamy sobie płynu, rozprowadzamy. Ja w tym czasie sobie pójdę zamoczyć szczotkę, tym razem umyjemy szczotką. No niestety te rowki to utrapienie. No i myjemy. Proszę brać też poprawkę, że ta podłoga, ona jest takiego koloru. Ona ma też takie kolory. W panelach, jeżeli Państwo macie panele, wiadomo, no nie trzeba się tak męczyć. O wiele ładniej ta podłoga jest myta, ładniej jest podłoga, się błyszczy. No ja niestety chciałam Wam pokazać na trudnej podłodze, jaką jest moje gumoleum. Wiele razy je przeklinałam. No i chyba czas jej w ogóle jest zmienić. Zobaczcie, jak widać, że brud.
Muszę Was przeprosić, będziemy miały przerywane niestety ten filmik, ponieważ coś mi aparat telefoniczny szwankuje. Musieliśmy przejść na drugi aparat. Za problemy przepraszam, ale teraz Wam pokażemy.
Mamy tutaj tą część, co żeśmy myły podłogę. Ja jeszcze chwilę to myję i chciałabym pokazać. Tu możecie zobaczyć brudne, takie były rowki brudne. Tutaj ładnie teraz ściągnę gąbką. Zobaczcie. Zobaczcie, jak jest umyte. Tu wiadomo, to jest wszystko ciemne, bo to jest taka po prostu wykładzina. Ale zobaczcie, jak podłogę fajnie idzie umyć naszym płynem do podłóg. Naprawdę jest fajne. Zobaczcie, tak wyglądała podłoga. Teraz wygląda tak podłoga. Naprawdę moim zdaniem widać różnicę.
Jeszcze raz. Skoncentrowany, uniwersalny środek Czystość i Blask, numerek 112 17. Ja zapraszam naprawdę do zamówienia. Nie zawiodą się Państwo. Za uwagę dziękuję, życzę miłego dnia i zapraszam na kolejne filmiki.